Witajcie, tu Osti z Kości.
I Tomek.
Dziś prosto z Rudawic Janowickich, czy tam Rudaw, czy gdzie my jesteśmy. Tomek, gdzie my jesteśmy?
Rudawy Janowickie, dokładnie tak.
Rudawy Janowickie, czyli prosto z takich górów. Przechodzimy do Was z topką gierek. Dobraliśmy właśnie takie gierki górskie, około górskie, szlaki, maki, takie rzeczy.
Tak, bo trochę pochodziliśmy po skałkach, mniejszych i większych, i tak nas natchło.
Tak jest. Natchło nas. Także mam nadzieję, że docenicie, polajkujecie, bo wieźliśmy wiele setek tysięcy, e, milionów mil morskich te wszystkie gierki tutaj w tą e, miejscówkę. Gdzieś tam słyszycie się teraz jakieś jadące tam, nie wiem, ciężkie sprzęty czy coś, gdzieś tam kunie charkoczą czy co tam ro- robią.
Koguty, chociaż już jest siedem, osiemnasta.
No ale to pod rzęce dzwonił. Dobra, nieważne, bo gadałem bzdurę, najważniejsze, że chcemy wam pokazać kilka fajnych gierek w takich klimatach właśnie górskich i pierwszą gierką no będzie K dwa od Rebel. No nie mogliśmy dobrać lepszej chyba gry niż gra o wspinaczce. No i tutaj mamy grę taką na godzinkę od, jedn-, od jednej do pięciu e, osób, gdzie już tu wyciągam, o słuchajcie, jak się konie odzywają. E, mamy wypasioną planszę z K dwa. E, przy czym mamy dwie strony. Tu jest z tą taką gorszą pogodą, czyli już taka trudniejsza strona. Tu mamy z łatwiejszą pogodą. Ups, z łatwiejszą, ładniejszą pogodą. No i naszym celem będzie wbijanie się naszymi mepelkami, alpinistami jak najwyżej. Im wyżej uda nam się dostać, a mamy parę tych naszych spinaczy, to tu po drugiej stronie będziemy, w zależności gdzie który doszedł, zaznaczać też, na jaką wysokość udało mu się dostać. Oczywiście im wyżej, tym lepiej, więcej punktów, ale nie ma co wbijać na samą górę i tam zostawać, bo żeby wygrać, to w ogóle trzeba przeżyć, trzeba zejść z tych gór, a to wcale takie proste nie będzie, bo oprócz tego, że musimy iść jakimiś konkretnymi ścieżkami, no to te ścieżki oprócz tego, że mają różny poziom trudności, jeśli chodzi o wspinaczkę, no to też mają tak zwaną aklimatyzację, czy właściwie punkty, które nam mówią, jak ciężki jest tam klimat i jak bardzo musimy się do niego przygotować. Wszystkie ruchy będziemy wykonywać za pomocą talii kart. Będziemy tasować, dobierać sobie sześć kart, z tych sześciu kart będziemy trzy zagrywać. No i karty mogą być kartami po prostu ruchu, mogą być takiego podwójnego ruchu, przy czym jedna wartość to jest od wspinania się, a druga od schodzenia. No i wreszcie mamy karty z takim niebieskim, z niebieską wartością i to są karty tak zwanej aklimatyzacji. No bo na naszym tutaj takim e, e, mini liczniczku będziemy wskazywać, ile dany, e, ile dany alpinista e, ma tych punktów e, przystosowania do tej pogody. No i niestety, jeśli one zejdą do zera, no to przegrywamy. No chyba że gramy na wersję familijną, to tam mamy taką kartę jakby dodatkowego życia. Żeby jeszcze to urozmaicić, czy właściwie utrudnić, no to mamy też takie kafelki pogody. No i będziemy ogólnie osiemnaście dni się wbijać na te góry. Tyle będzie trwała gra. No i w zależności od dnia, to na różnych wysokościach będzie różna pogoda i różne rzeczy będą się działy. Albo będziemy potrzebowali więcej punktów, żeby wejść, czy, e, czy zejść, czy rozbić obozowisko, e, czy też będziemy potrzebowali więcej punktów aklimatyzacji, no bo warunki staną się ciężkie. Gierka tak naprawdę bardzo, ale to bardzo prosta w zasadach, a dająca naprawdę dużo frajdy. Czuć ten wyścig, trzeba tu nieźle kombinować. Można kogoś przyblokować, bo im wyżej, tym mniej osób może być na danej wysokości na tym samym polu. Ale to, że kogoś przyblokujemy, że nam nie wejdzie, no może mieć dwojakie e, znaczenie, bo ten ktoś tak naprawdę też nam utrudnia schodzenie. Bardzo ważne jest, gdzie położymy nasz e, namiot, a takie mamy dwa, bo taki namiot daje nam też plus jeden do tej aklimatyzacji, czyli możemy wyjść, wejść dosyć wysoko, postawić namiot i tam czekać na odpowiednią chwilę, żeby zdobyć szczyt. No naprawdę gierka mega klimatyczna, fajnie oddaje, myślę, tę wspinaczkę. Także K dwa
Tak, a do tego tutaj w pobliskim schronisku, tylko wyleciała mi nazwę, nazwa tego schroniska, można też sobie zagrać w K dwa.
Szwajcarka?
Tak, dokładnie. O, w Szwajcarce są gry od Rebela, można zagrać między innymi w K dwa, więc fajnie.
Tak. Bo Rebel ma fajną taką akcję, że właśnie można gierki od Rebela pograć sobie w schroniskach, więc super, super sprawa.
Można wejść, pograć i zejść na dół.
Dokładnie tak.
A jak góry, to wiadomo, szlaki, szlaki tam różne, różnokolorowe i tak dalej. Dla nas świetna zabawa w szukaniu szlaków na, na drodze. A tutaj mamy gierkę wypasioną od Albi, szlaki. To gierka, która mówi nam o podróżowaniu po Ameryce, po, po parkach Ameryki Północnej. W grze tej... To?
Tak, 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 tak jest. Mówię, tak jest, tak, tak.
W grze tej rozkładamy sobie takie kafelki szlaków. Szlak początkowy, szlak końcowy, znaczy koniec szlaku, początek szlaku i tak dalej. Po tych kilku to szlakach właśnie będziemy podróżować i będziemy zbierać różne surowce, tak jak tutaj mamy na przykład kamień, będą żołędzie, szyszki, dokładnie te, takie będą, będą kafelki.
Szyszki, liście.
Będziemy też akcję oczywiście wymiany i będzie akcja jedna z najważniejszych robienia zdjęcia i tak dalej, i tak dalej będziemy przechodzić. I jeśli ktoś dojdzie do, do końca szlaku, będzie właśnie mógł zrobić
Akcję specjalną.
akcję specjalną, czyli wymienić surowce na odznaki, które te odznaki nam dadzą dodatkowe jakieś wypasione akcje, bonusy.
Punkty na koniec przede wszystkim.
Tak, punkty też. Karty ogólnie są fajnie zilustrowane. Mamy tutaj taki znaczek.
Do zbierania i tak fajnie to wygląda. Będziemy dostawać o takie zdjęcia. Będziemy mogli sobie wybrać z leżących, no w przygotowaniu w gry, leżących blisko tych, tych kafelków dane zdjęcie, albo brać dwa w ciemno i wybierzemy sobie, które chcemy. Ważną, istotną rzeczą i ważną są też ptaki tutaj na, na tych na zdjęciach, ponieważ kto będzie miał najwięcej ptaków, dostanie dodatkowy bonus. Mamy tak, e, mamy też manierkę, którą możemy wypić, żeby dostać dodatkową dol.
No, że móc się poruszyć na dowolne tak naprawdę pole.
Tak. A na końcu właśnie będziemy mogli ją uzupełnić. Czy na, na, chyba na początku szlaku.
Na początku tak.
Tak, będziemy mieć takich oto fajnych, klimatycznych,
Szlakowiczów?
no właśnie, traperów, no, traperów, tak, no jakichś takich naszych mych, mych.
<laughs> Hikersów. No nie wiem, wycieczkowiczów.
To co jeszcze miałem powiedzieć?
Nie wiem. No w każdym razie podróżujemy od lewej do prawej w kółko.
Tak, o, co, co fajnego, co, co fajne, na początku zaczynamy za dnia. Jeśli ktoś dojdzie do końca szlaku, jeśli ktoś dojdzie do, do końca szlaku, czy tam e, przeruszimy słońce, które będzie się poruszać, będziemy można obracać nasze kafelki na stronę nocną, która będzie nam dawała dodatkowo, znaczy mocniejsze akcje. A jeśli słoneczko zajdzie za ostatnią kartę, to chyba jest, tak, to będzie ostatnia karta chyba, ostatni kafelek, to gra się kończy. Czyli gramy o tak od, od wschodu do zachodu słońca i
Tak, czyli tak podróżujemy. No tak, no i po prostu im dłużej gramy, no to te słońce nam zachodzi, pojawiają się coraz mocniejsze akcje, coraz więcej rzeczy wymieniamy.
tak mamy,
No i cały czas tak naprawdę polujemy na te odznaki, bo na końcu lewej i prawej strony tego szlaku zawsze są wyłożone kilka kart z punktami czy zadaniami, zdolnościami, za które też na koniec zapunktujemy, które nam rozwiną tę grę.
tak,
No i tak naprawdę zbieramy, mielimy te zasoby i robimy punkciory.
tak, a odznaki też, tak, mielimy zasoby, a odznaki dają na przykład na, damy na przykład plus dwa punkty, jeśli masz najwięcej ptaków, albo jeśli coś tam mamy, nie wiem, najwięcej kamieni czy czegoś na koniec gry.
Tak jest. Także prosta gierka w mielenie zasobów z ładnymi ilustracjami, z motywem tego podróżowania po szlakach.
I no naprawdę. Tak, a, a co, co, co fajniejszego, co, co fajnego? Tutaj mamy też zdjęcia właśnie takich miejsc krajobrazowych, właśnie parków z Ameryki, gdzie każdy, każda taka graficzka została zilustrowana przez innego rysownika.
Tak, zresztą jeśli ten klimat wam się podoba, albo znacie w ogóle grę Parki, to to jest właśnie taka uproszczona, mniejsza wersja e, gry Parki, także przez Albi wydana.
No mi się wydaje, że, że nawet fa fajniejsza.
Szybciej się rozkłada, szybciej e, się gra, także jeśli potrzebujecie szybciutką, ładniutką gierkę, taką akurat sam raz, żeby zabrać sobie w plecak i na wakacje, i tam na jakiś wyjazd i sobie pograć, no to szlaki Będą się do tego dobrze nadawały, chociaż tak jak mówię, jest to prosta gierka, nie ma co tu nie wiadomo czego się też wielce spodziewać. Co do prostych gierek, no to ja wam pokażę Nanga Parbat. Gierka u nas wydana przez Foxy, gierka dwuosobowa. No tu akurat po Nanga Parbat to już trochę dalej będziemy się w góry <laughs> udawać.
No to chyba masz takie, nie? K dwa, Nanga Parbat.
Tak, to, to takie tam prostsze, a tam większe szczyty.
Tak, ale to nie, no to, no to była w sumie Ameryka Północna, ale zajdziemy też do Polski.
No tak. Dokładnie. Tu będziemy sobie rozkładać planszę w tej dwuosobówce. Jak widzicie, mamy takie tu piramidki z wartościami. No i w sposób losowy będziemy wykładać na nich takie mepelki przeróżnych tam jakichś kozic, no zwierzaków, które możecie gdzieś tam spotkać. Nie wiem, nie będę wymieniał, co to są tam za...
Czerwone pandy, kozi, jakichś byków.
Tak. No i e, w naszym ruchu będziemy przestawiać e, głównego przewodnika, który powiedzmy będzie tutaj na e, trzeciej piramidce i to oznacza, że teraz z trzeciej piramidki z któregoś pola zbieram sobie zwierzaka. No i w to miejsce wrzucam sobie naszego mepelka. I teraz, jeśli mepelka położyłem tutaj na wartości dwa, no to znaczy, że tego przewodnika położę na piramidkę o wartości dwa. No będzie to o tyle istotne, że musimy obserwować, co zbiera przeciwnik, no żeby też czasem tak dobierać, żeby mu troszkę utrudnić y, jego zbieractwo. No i pokrótce będziemy sobie właśnie te kolorowe mepelki zbierać, to wszystko tutaj na naszą taką planszetkę. No i ta planszetka nam też pokazuje, jaki zwierzak co nam może dać, bo zwierzaki możemy wydać po to, żeby zrobić jakąś e, akcję, na przykład zamiany miejscami dwóch e, zwierzaków obok siebie, czy naszego już postawionego ludzika ze zwierzakiem, e, po to, żeby nam ułatwić rozgrywkę, no albo będziemy mogli zdobywać po prostu za to punkty. Mało tego, jeśli uzbieramy odpowiednią liczbę e, zwierzaków takich samych czy różnych, no to tutaj będziemy do góry mogli zdobywać punkty. I tak na przykład za sześć e, e, różnych zwierzaków dostaniemy sobie osiem punktów. dziewięć za takie same. Oprócz tego, jeśli będziemy mieli minimum trzy e, ludziki nasze obok siebie, trzy mepelki, możemy je ściągnąć po to, żeby wystawić tam takie namioty. No i to już są nasze bazy. I tak samo za to będziemy dostawać e, punkty. W momencie, kiedy ktoś na przykład zrobi obozowisko o wartości pięć, znaczy z pięciu tych namiotów, no my już takiego nie możemy zrobić. Możemy zrobić na przykład jeszcze wyższe, składające się z sześciu namiotów czy z czterech. Także cały czas tu musimy uważać. Fajne jest to też, że nie ma jakby remisu. Jeśli mam zdobyć punkt i wejść na przeciwnika, no to przeskakuję go o jeden punkcik. Także znowuż taka prosta gierka w zbieranie e, tych setów zwierzaków, wymienianie ich na punkty, czy też wymienianie dla akcji, więc czasem, kurczę, no chcielibyśmy zrobić punkty, ale może lepiej wydać tego zwierzaka, żeby jakąś akcję sobie mocniejszą zrobić.
Dostanę może mniej punktów albo zdobędę je później, ale coś tam będę mógł namieszać. Także naprawdę bardzo przyjemna dwuosobowa gierka. Także jeszcze w, powiedzmy, stosunkowo małym pudełku, więc gdzieś tam, żeby do plecaczka sobie wziąć, gdzieś na jakiejś skałce się rozłożyć i w dwójkę sobie szybko pyknąć, właściwie ile tu trzydzieści minut, no i myślę, że to może być trzydzieści minut, może nawet szybciej, jak już wiecie, o co chodzi. Także co, Nanga Parbat u nas wydana przez Fox Games.
Dobra. To teraz polski klimacik. Na, to jest, to jest na Babią Górę. To jest Babiogórski Park Narodowy. Można właśnie sobie zwiedzić. To jest gierka wykonana jakby tak na zlecenie tego parku. Autorem gry jest Przemek Wojtkowiak, czyli autor hitu tak, Zamek Awel.
Abel.
Tak, gierka, w której wspinamy się na górę. Każdy z graczy dostaje taką mapę górską, która jest jakby początkiem naszego, naszego szlaku. Jak widzimy, tu mamy fajną mapę, fajnie to jest zilustrowane. Mamy mapę i tu będziemy dokładać resztę elementów.
Mhm.
I gierka mamy właśnie już pokazane, jakie są tutaj jakby poziomy góry, czy mamy, tu akurat mam <laughs> wersję czeską.
Poziomy góry, no. Albo jest w ogóle dwujęzykowa od razu.
Czeska czy słowacka?
No tak, tak.
Jakoś taka ten.
<laughs> Jakaś taka się.
Czesko-słowacka, więc mamy regiel dolny, regiel górny, kosodrzewinę i piętro alpejskie. I takie to będziemy mieć karty, będziemy, to będzie, gra będzie się prezentowała o w taki sposób.
Czy będziemy budować taką piramidkę po prostu.
Tak, piramidkę, gdzie z tych kart będziemy dobierać sobie kartę i albo tą kartę, yy, jak będziemy dobierać, możemy ją dołożyć do naszego, do naszej piramidki, tworzyć górkę, albo możemy się dzięki warunkom pogodowym, czy takim jakby sprzętowi, który będziemy zbierać, tutaj przenieść się na inne, na, na, na inne partie góry naszym pionkiem. Czyli na przykład tu mamy e, potrzebny jakby kafelek zimy, czy element zimowy, dokładamy, tak, mamy termos, możemy się podróż, możemy podróżować.
Mamy termos i możemy podróżować.
Dodatkowo z karty możemy też dokładać zwierzaki do naszego, czy tam zwierzaki, elementy, tak, fauny i flory do naszego jakby danego poziomu góry.
No faunę i flory.
Jeśli go opuścimy, to już nie możemy do tego, do, do tego samego dokładać, a te karty dadzą nam punkty, czy jakby taki mały set collection z kart, czy kartę możemy albo dołożyć do naszej, do naszej góry, albo wykorzystać jako e, tak sprzęt, mi słowa uciekają dzisiaj, nie?
Mhm. Sprzęt do podróżowania.
Jak sprzęt do podróżowania, no albo dokładamy właśnie do, do naszego set collection.
Tak, to co zaobserwowaliśmy.
Tak, no czyli takie obserwacje, nie?
No tak, no bo punkty dostaniemy właśnie za te sety i to jest akurat fajne, bo są cztery różne. Są tam grzyby, ptactwo, roślinki i normalne tam jakieś zwierzaki.
Zwierzaki.
No i taki cały set to jest no, naprawdę dużo, bo tam jest bodajże dziesięć punkcików za te cztery karty, więc tak. warto zbierać, ale też warto podróżować po tych kartach, bo każde przeniesienie naszego kolesia to są też punkty, bo zostawiamy ślady.
To, to, to są dwa, dwa punkty.
Mało tego, żeby zacząć set odkrywania tych tam fauny i flory na wyższym piętrze góry, no to musimy na te wyższe piętro wbić.
Wbicie tam, nie? Fajne jest to, że na przykład no jak potrzebujemy element ekwipunek zimowy, to mamy termos. Bo jak potrzebujemy wbić się na, na nie wiem, na, na, na kartę z, z tam, nie wiem, z deszczem, no to mamy tutaj taki kapok.
Tak, że to jest jakby logicznie jest o. Z deszczem czy coś.
Tam kurtkę, kurtkę przeciwdeszczową.
Kapok. <laughs> Szlafrok. Taki szlafrok przeciwdeszczowy.
<laughs> Tak, mamy też zwierzaki, które są charakterystyczne do, tej, do tego elementu, czy nie wiem, faunę, florę i tak dalej, więc to jest fajnie zostało przygotowane przez osoby, które na pewno z pasją to zrobiły.
Tak. Regionu. No gierka
Mechanika gierki jest, no, mi się podoba.
prosta.
Tak. Z minusów gry raczej nie kupicie, bo ona zrobiła, została zrobiona z jakiegoś, to jest tak, w ramach mikroprojektu polsko-słowackiego pod nazwą tak, Pogranicze Naturalne.
Czyli słowacki jest po drugiej stronie.
O.
Tak. Ale jeśli uda wam się ją zdobyć i jesteście miłośnikami gór, no to myślę, że wam się spodoba, bo to prosta, przyjemna gierka.
Tak? Tak, to jest egzemplarz bezpłatny, więc pewnie wystarczy udać się do Pobiegórskiego Parku Narodowego, gdzie, kto wie, gdzie można.
No tam, tam u nich.
My dostaliśmy gierkę od autora.
Także dziękujemy i cieszymy się, bo fajna sam raz się spisała tutaj na naszych tych tu wakacjach.
Tak. A gierka fajna. Tak, a na przykład tak, no jesteśmy właśnie teraz w górach, jak wspomnieliśmy, i gdzieś tam znaleźliśmy no, w grze karty z grzybkami i oczywiście te grzyby się też, tak, dzisiaj, dzisiaj były.
A dzisiaj je znaleźliśmy akurat w górach. Tak, dokładnie tak. No dobra. E, to były cztery gierki, które w Polsce powinniście dostać bez problemu, no może z tą Babią Górą. A teraz jeszcze bonusowo dwie gierki, które wpisują się tu w ten nasz temacik. No ale niestety to już będziecie musieli się bardziej pogimnastykować, żeby je zdobyć. Pierwsza to jest Forest of pangaia. Gierka, która no, ukazała się dzięki Kickstarterowi, więc nie wiem jak tam właściwie z, z jej takim retailowym wydaniem.
No może, ciekawe czy będzie.
W każdym razie tu na szybko wam pokażę, zaraz pokażemy to dokładniej. Będziemy zbierać sobie, zbierać, właściwie tworzyć taki wielki las. Drzewa będą drewniane, będziemy budować różną wysokość tych drzew, za to też będziemy punktować, będziemy całą planszę tworzyć z kafli. No jako duchy Pangai będziemy właśnie ten cały teren rozwijać. Gierka wydana naprawdę na bogato. Mamy tu dwuwarstwowe planszetki, gdzie będziemy trzymać nasze kafle, gdzie będziemy trzymać nasze szyszki, bo tak naprawdę będziemy z tych szyszek tworzyć nowe drzewa. Grę, czy właśnie teren gry będziemy składać z takich kafli. Wszystko oczywiście w zależności, ile będzie brało udział osób. No i będziemy sobie mogli Wykonywać takie modły jako te nasze duchy po to, żeby zdobywać karty, które będą nam dawały trzy punkty, no generalnie punkty, czy jakieś tam zdolności manewrowania na tej planszy. A tak jak tu już Tomek trzyma, będziemy tworzyć właśnie takie drzewka, gdzie właśnie fajne jest to, że one mają składane te korony, więc te drzewka będziemy mogli budować wzwyż. Wzwyż dlatego, że będziemy mieli też karty, za które będziemy punktować. Jak tu zaraz znajdziemy, o. No i będziemy mieli na przykład kartę, która nam pokazuje połączenie strefy zimowej ze strefą słoneczną. No i wtedy w zależności ile drzew mamy w ciągu, który łączy te dwa miejsca, no to tyle punktów zdobędziemy. E, za każde takie drzewko, które będzie wliczone w tą punktację, no musimy z niego ściągnąć górną część. Jeśli tej górnej części ściągnąć nie możemy, no to ściągamy całe drzewko.
No to ściągam drzewko.
No i w tym momencie jakby tracimy e, przewagę na tym terenie. Mało tego, w zależności gdzie tam tym duchem naszym staniemy, bo czy zdobyłeś gdzieś tam tego duszka, e, bo będziemy mieli nasze mapelki duchów, no to będziemy te nasze szyszki rozrzucać, dzięki czemu będziemy stawiać drzewa. O, a takie tu mamy piękne drewniane duchy, duchy lasu.
Tak, każdy gracz ma, ma swojego klimatycznego jakiegoś takiego.
No i te szyszki będziemy rozrzucać. No i z tych szyszek będą nam powstawały drzewa. I tu też musimy <laughs> uważać, bo te szyszki mogą nam się po prostu e, skończyć. Ale na przykład są też karty, które będą nam punktowały za najwyższe drzewo, ale musimy je usunąć całe. Ale usuwając takie drzewo, gdzieś tam one te szyszki rozrzuci. Także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa e, gierka, bardzo przyjemna gierka. No jest dużo kombinowania, znowuż dużo e, obserwowania przeciwników. Taki mały area control, bo jednak musimy tam jakoś odpowiednio rozplanować sobie rozrzucanie tych szyszek, układanie tych drzew. No i oczywiście odpowiednie zapunktowanie, no bo karty z punktacji ma, z punktacją mamy gdzieś tam swoje tajne, ale mamy też rozstawione takie główne na planszy, więc tak naprawdę każdy będzie dążył do tego, żeby te, te karty wykonać, te karty zdobyć. Także gierka, która świetnie się prezentuje, całkiem przyjemnie się też w toto gra, także
A że, a że te...
polecam, jeśli szukacie jakiegoś, jakiejś gierki z tematem właśnie takim leśnym, klimatem leśnym, to
Tak, a że właśnie góry też są magiczne, można spotkać fajne zakątki, więc trafiła to doza naszego to, naszej topki.
dokładnie. No okej.
A ostatnią gierką właśnie tak jak wspomnieliśmy, niedostępną w Polsce, no chyba nie.
No raczej.
High, high Risk. Jeśli zagraliście w K dwa, to, to tak, tak właśnie to mówimy, K dwa Mini.
To jest K dwa Mini na sterydkach.
Jest to gra z wielgachną planszą.
Taka oto plansza. Jest po prostu tak. W grze tej będziemy starali się wspiąć się naszymi wszystkimi mepelkami na szczyt góry. Bo jak tu widzicie, mamy trzy obozy, które jak, jak mniej więcej nam gwarantują e, pozycję na, na bezpieczeństwo.
No bezpieczeństwo powiedzmy.
Będziemy mieć, każdy z graczy będzie miał określoną liczbę takich właśnie mepelków wspinaczy w swoim kolorze.
No w zależności ile, w ile osób gramy, to tyle będziemy me- mieli mepelków, nie?
Tak. A gierka to tradycyjna, pospolita turlanka, element właśnie push your luck, czyli kulamy kosteczkami.
No push your luck.
Na kosteczkach mamy e, górę, chmurkę albo piorun. Oczywiście na każdej kostce są dwie góry, chmurka i trzy, i trzy pioruny.
I trzy piorunki.
Trzy piorunów jest więcej. I tak, za chmurkę nic zrobimy, nie możemy tej kostki przekulać, przekulać, ale jest ona tak jakby blokerem, no ale przynajmniej nie, nie boostujemy, czy nie palimy naszego rzutu.
Tak.
Za górę oczywiście wspinamy się jedno piętro wyżej, możemy się wspiąć, jak mamy kilka chmurek, e, kilka gór, możemy się wspiąć jednym o daną liczbę gór, albo rozłożyć to na naszych wspinaczy.
Tak, no dzielimy te wyniki na ten, na naszych.
Tak. A jak nam wypadnie piorunek, znaczy w ogóle w naszym rzucie wypadną nam wszystkie piorunki, to boostujemy, nie, nie wypełniamy żadnej kostki.
Znaczy no nie pustujemy, tylko tak właściwie dostajemy po dupsku, bo kulamy i możemy przerzucić kostki, ale możemy przerzucić tylko błyskawice.
No.
Ale jeśli w rzucie nam wypadną same błyskawice, to już nic nie możemy przerzucić, no po prostu straciliśmy turę.
No czyli palimy nasz rzut i tak, tak, tak.
Mało tego, że straciliśmy, za karę nasz najwyżej postawiony alpinista musi spaść. I spada za naszego kolejnego alpinistę, a jeśli takiego nie ma, to spada aż, aż do obozu, a jeśli jest w obozie, no to spada kolejne pole w dół.
Do obozu.
No i tak samo mamy e, e, motyw tego, że na jednym polu nie może być kilku alpinistów. Więc jeśli wejdziemy na pole z alpinistą, no to ten, który się tam znajduje, także spada o jedno e, pole w dół, no chyba że to jest zajęte, no to leci aż do bazy i tam już pozostanie, bo w bazie może być no, alpinistów dowolna liczba e, i tam sobie już nie przeszkadzają. No i proste. Wygra oczywiście gracz, który jako pierwszy wszystkich swoich alpinistów stawi na szczyt. No a ze szczytu, jeśli już tam jakiegoś stawimy, no to oczywiście on jest już tam bezpieczny, on e, spadać stamtąd już nie będzie. Żeby jeszcze ten push your luck trochę podkręcić, no to jeśli po rzucie będziemy mieli wszystkie kostki e, albo z chmurkami, albo z tymi górami, czyli no nie spaliliśmy naszego rzutu, no to robimy kolejną turę. I tyle.
Tak, znaczy to jest fajne i niebezpieczne, bo niekiedy można mieć trzy tury pod rząd. Tak, to jest gra od...
Może tak być. Może być, jak ktoś ma mega fuksa. No ale to, na tym to polega, no to jest push your luck, no kurczę tu.
Tak. Tak, no to właśnie gierka właśnie o, o, o to w tym chodzi. Od dwóch do czterech graczy, dwadzieścia minut.
My tu na wyjeździe zagraliśmy kilka razy, każdy chciał się odkuć.
Świetnie się, tak, świetnie się przyjęła. E, no zresztą świetnie się przyjęła. No już gierkę trochę mamy od poprzedniego S N, naprawdę to jest tak, tak przyjemny, tak dobry tytuł.
Tak, na jedne z fajniejszych gier, które przywieźliśmy.
Tak, a do tego patrzcie, jaka tyci tyci. A mogłaby być nawet ciut mniejsza. E, no dobra, no to tyle, jeśli chodzi o gry w takich górskich tu fajnych klimatach, które albo nadają się, żeby właśnie na taką wycieczkę zabrać, albo żeby sobie w domu poczuć ten klimacik, czy pospominać sobie jakieś tam górskie wyprawy. No co mogę powiedzieć? No nie mogę się doczekać naszej topki z grami nadmorskimi, <laughs> żeby można było sobie popływać, wrzucić tam plażing czy jakąś jedną gierkę o falach.
Żeby najpierw musimy pojechać nad morze.
No i będziemy musieli wtedy pojechać nad morze.
Co zrobić?
No co zrobić? Dla was wszystko.
Tak.
Także co? Dziękujemy naszym patronom, dziękujemy wam za obejrzenie naszego filmiku. Pamiętajcie lajkować, komentować, a jeśli macie pomysł na jakąś fajną topkę, chcielibyście o jakichś konkretnych grach usłyszeć, no to dajcie znać, da się zrobić.
Tak. I tak się patrzę jakoś.
Mucha siedzi na obiektywie.
No właśnie.
Tak, też od dłuższego czasu tak patrzę. Ciekawy jestem, czy będzie nam tam gdzieś kukać.
Ty jakby ku... O nie.
Poleciał. No dobra, to co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Heja.
Cześć.